A teraz uwaga. To, co teraz nagrywam, to, co teraz do Was mówię, to nie będzie analiza techniczna taką, jaką znacie z codziennych analiz. To będzie odpowiedź na wiele zapytań, na które nie udzieliłem indywidualnej odpowiedzi, ponieważ no, nie mam na tyle potencjału czasowego, żeby <clears throat> ze wszystkimi rozmawiać, po prostu nie daję rady. Już teraz nie daję rady, więc pytanie, co będzie później. Ale do czego zmierzam? Zobaczcie, w dzisiejszej analizie technicznej, w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym nagraniu zawarłem ważny komunikat. Tak to opisałem. Ważny komunikat. I jakie jest przesłanie tego komunikatu? Otóż ja rozumiem intencje wielu osób, które, dla których to, co do tej pory widzicie, jest niewystarczające. Czyli chcielibyście zobaczyć te realne zyski, jak w, najprościej mówiąc, wyciągam, tak jak to ktoś powiedział, wyciągam kasę z giełdy, tak? To jest nie moje, nie moje słowo, tylko cytat jednego z widzów. W jaki sposób wyciągam kasę z giełdy? Otóż dobrze. Postanowiłem, że na początku pokażę Wam, w jaki sposób to robię, a w drugiej kolejności chciałbym, żebyście też mogli z tego skorzystać. Natomiast mm, cały czas jeszcze nie przyszło mi do głowy, jaka miałaby być tego formuła. Nie mam w tym żadnego doświadczenia. Zakładam, że być może Wy macie większe doświadczenie w tych sprawach, obserwując być może jakichś innych no, youtuberów czy analityków. Dlatego przez najbliższy czas, najbliższy okres, to myślę, że to będzie tydzień, dwa około, będę skrupulatnie zbierał od Was wszystkie uwagi co do tego, jak mogłoby to się odbywać. Piszecie mi o komunikatorach, o Discordzie, o różnych jakichś rzeczach, których ja do tej pory nie używałem, nie znam ich. Także <clears throat> tego typu przesłanie z Waszej strony do mnie będzie zapowiedzią, będzie, będzie rozpoczęciem pewnej intencji mojej, którą chcę do Was skierować i wprowadzić Was w ten handel, którego ja dokonuję codziennie. No wy tego nie widzicie, dlatego że nie ma takiej możliwości przy pomocy YouTube'a, żebym ja Wam to po prostu pokazał. To, co jedynie mogę pokazać, to jakaś długoterminowa analiza. Natomiast jak handluję, w jaki sposób otwieram transakcje, w jaki sposób je zamykam, w którym momencie to robię, dlaczego to jest ten moment, aż do chwili, w, w której pokażę Wam, co kieruje mną, żeby w danym momencie zawrzeć daną transakcję, czyli po prostu metodologia, której używam w bardzo takim dosłownym tego słowa znaczeniu przekazu. Postaram się Wam to w jakiś sposób przekazać. Nie wiem jeszcze jak. Zakładam, że nie będzie to wiedza, informacje, które przekażę Wam za darmo. Przypuszczam, że będę chciał ten czas, który Wam poświęcę, jakoś sobie skeszować, mniej lub bardziej, przynajmniej jakoś symbolicznie.
Ale też nie chciałbym chyba, żeby to było tak bezpośrednio, że musicie mi, nie wiem, płacić jakieś pieniądze. Być może zrobię to w formie takiej, jak widzę, że niektórzy to robią, czyli być może jakichś linków referencyjnych do giełd, tak? Tak, żeby, żeby mieć z tego jakąś prowizję, nie wiem. Napiszcie, napiszcie, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jeżeli nie chcecie pisać w komentarzach, podałem tutaj swojego maila i na tego maila również możecie się do mnie odzywać. A za około dwa tygodnie postaram się przedstawić wstępny zarys tego, w jaki sposób miałoby to funkcjonować i jak miałoby to działać. Dodatkowo pomyślałem sobie, że już dziś, czy od dziś, a nawet właściwie już od wczorajszego wieczoru, nagram Wam kilka sytuacji, takich normalnych moich codziennych sytuacji, w których po prostu handluję i w jaki sposób handluję. O ile mi się to uda, no bo mm, mając na głowie również nagrania dla Was, analizy dla Was, swoje życie rodzinne, swoją pasję, którą też y, uwielbiam i której poświęcam bardzo dużo czasu, to ja nie należę do traderów, którzy przez dwanaście godzin siedzą z nosem w komputerze, ale staram się wyłapywać te oczka, te fajne takie transakcje, gdzie, gdzie naprawdę można zarobić i, i ten zysk wyciągam z tego, więc jeżeli jeszcze mi się to uda nagrać dla Was, to będę to publikował w zakładce Edukacja na razie. A póki co przez najbliższe dwa tygodnie zostawiam książkę otwartą i chciałbym, żebyście tam w tej książce umieścili jak najwięcej wpisów od siebie, co wy na ten temat myślicie i jak wy byście chcieli, żeby to funkcjonowało. Być może, mówię, macie doświadczenia albo podejrzeliście doświadczenia gdzieś na innych kanałach. Podpowiedzcie mi, a coś na pewno stworzymy, co będzie satysfakcjonujące dla większości. Zakładam, że znajdzie się mniejszość, która, czy, nie, czy pojedyncze osoby, które być może zaraz <clears throat> obstrzelą mnie krytyką, że, że zamieniam to w komercję, że chcę z tego wyciągać pieniądze. Nie wiem, czy chcę z tego wyciągać pieniądze. To jest właściwie odpowiedź na, na, na za wasze zapytania. Nie muszę tego robić, ale, ale właśnie, zobaczę, bo jeżeli większość stwierdzi, że nie, że to bzdura, że zamienisz to w komercję, będziesz wyciągał z tego pieniądze, to będzie twój jedyny cel, a taka jest niestety mentalność wielu, wielu Polaków, to po prostu ten temat odpuszczę i przestanę to robić prawdopodobnie. Tak mi się wydaje. Także jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyśmy coś razem wspólnego stworzyli. Księga jest otwarta, róbcie wpisy, zobaczymy, co z tego wyniknie.